Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Puchar Świata zawita do Polski, a konkretnie do Wisły na skoczni imienia Adama Małysza, gdzie zostanie rozegrany pierwszy w tym sezonie konkurs drużynowy oraz konkurs indywidualny. Skocznia Malinka, tak jak już mówiłem, imienia Adama Małysza, punkt konstrukcyjny 120 metrów, hill size 134, rekord 139,5. Program zawodów na ten weekend prezentuje się następująco. W piątek 3 grudnia o 12 odprawa techniczna, 15:45 oficjalny trening, 18 to kwalifikacje. W sobotę 4 grudnia 15:30 seria próbna i 16:30 konkurs drużynowy. W niedzielę 5 grudnia o 15:00 seria próbna i o 16:00 konkurs indywidualny. Skład reprezentacji Polski na Wisłę: Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Jakub Wolny, Andrzej Stękała, Stefan Hula, Aleksander Zniszczoł, Klemens Murańka, Maciej Kot, Paweł Wąsek, Tomasz Pilch, Jarosław Krzak i debiutant Jan Habdas. Transmisje z zawodów oczywiście w Telewizji Polskiej. Piątek 3 grudnia 15:15 treningi i kwalifikacje, studio w TVP Sport. Od 17:50 studio przed kwalifikacjami w Jedynce. W sobotę 4 grudnia o 15:15 ponownie studio oraz seria próbna i konkurs TVP Sport, konkurs drużynowy także od 16:00 w Jedynce. W niedzielę o 14:45 początek studia oraz skoki z serii próbnej i konkursu w TVP Sport. O 15:45 dołączą także widzowie Jedynki. Komentatorami w Wiśle będą Przemysław Babiarz i Stanisław Snopek. Studio poprowadzi Maciej Kurzajewski. Transmisje z magazynów czy też meldunków w Telewizji Polskiej w czwartek 18:50 pierwszy meldunek w TVP Sport, w piątek o 11:35 i 13:50, w sobotę o 9:45 i o 11:10 oraz o 12:50, niedziela 10:15 i 12:25.